Dzień dobry kochane, dzień dobry. Dzisiaj będziemy ćwiczyć nóżki i pośladki. Będzie Wam potrzebna jedna z Waszych elastycznych bands, linek, ok? Także zaczniemy sobie bez obciążenia. Jedna nóżka do tyłu i przypomnę Wam podstawy. Łokcie możecie mieć lekko ugięte, ramiona nie ciągną do uszu, tylko są zrelaksowane i najważniejsze, że mięśnie brzuszka są napięte. Ok? Króciutkie ruchy. Zawsze się rozgrzejcie troszkę albo chodząc w miejscu, zróbcie sobie tam 15 do 20 może przysiadów i wtedy jesteście gotowe, żeby zacząć od razu, już macie lekko podniesione bicie serca, te ruchy, <clears throat> gdzie ćwiczymy nóżki. Więc teraz napinamy pośladki, rozciągamy tą nogę, pchamy przez piętę, głęboki wdech i wydech. Dzisiaj zrobimy troszkę więcej powtórzeń, więc 15 ruchów jak na razie, kolano i wypychamy do góry, wdech i wydech. Za każdym razem jak wypycham tą nogę, to napinam pośladek. I wydech, wdech, wdech i wydech. Możemy dodać mięśnie brzuszka, napinamy. Wdech i wydech i znowu około 15 powtórzeń. Wdech i wydech, wdech i wydech, jeszcze dwa. I teraz nóżka 90 stopni do góry. Krótkie ruchy, wszystkie mięśnie pracują wokół pośladków naszych. Nóżki, wdech i wydech i znowu 15 powtórzeń. Wdech i wydech. Ta noga, na której się opieracie, już czuje te ćwiczenia, więc zrobimy jeszcze jedno i damy odpocząć tej nodze i zamienimy na drugą stronę. Ostatnie ćwiczenie. Trzymamy lekko podniesione kolano i wypychamy piętę do boku. Będziecie czuć, jak pracują te mięśnie znowu wokół waszego biodra, te, które ciężko jest właśnie, często jest właśnie wyćwiczyć, więc tutaj pamiętajcie, żeby napiąć te mięśnie brzuszka albo nawet obniżyć sobie przeciwną rękę na wasz łokieć. Będzie Wam troszkę wygodniej, bo nie chcę, żebyście spinały tych ramion. I 3. I ostatni raz. Okay. Odpocznijcie sobie w pozycji dziecka. Głęboki wdech, wydech. Mięśnie brzuszka się relaksują, rozciągamy plecki, rozciągamy biodra. Druga nóżka, czyli znowu. Kotki ćwiczą z nami, kotek jeden na macie, drugi na krześle tutaj. Kochany zwierzaczku. Ok, drugi, <laughs> łapka wystaje mojego kotka na górze. I teraz do góry. Nóżka Pcham ją przez piętę, wdech i wydech. Mięśnie brzuszka są napięte mocno, łokcie są zrelaksowane. Wdech i wydech, wdech i wydech. Starajcie się nie ruszać całym ciałem, dlatego przypominam jeszcze raz właśnie, żeby te mięśnie brzuszka były mocne, silne. I teraz kolano do klatki i na zewnątrz. Możemy tutaj ugiąć łokcie teraz i kontrolujemy każdy ruch. I wydech. I wydech. I wydech. I jeszcze. I ostatnie 5, 4, 3, 2. I teraz kolanko idzie do boku. Do boku. Wdech i wydech. Te ćwiczenia możecie sobie robić naprawdę co tydzień, nawet 2 razy w tygodniu. Wydech. Wdech. I wydech. I jeszcze kilka razy. Mocne mięśnie brzuszka, przypominam. I ostatnie ćwiczenie, trzymamy kolanko do góry i wypychamy. I tutaj właśnie sobie możecie obniżyć łokieć, jest wygodniej. Możecie się bardziej skupić na napięciu mięśni brzuszka i nóżka pracuje. Wyrzucamy nogę do boku. I wydech, wdech. I wydech. 5, 4, 3, 2. I teraz znowu odpoczywamy. Damy sobie kolanka troszeczkę szerzej. Siadamy do tyłu, rozciągamy plecki. Głęboki wdech i wydech. Ok, weźmiemy naszą elastyczną band. Damy sobie tutaj właśnie na nóżki. I teraz tak, leżymy równiutko w jednej linii. Ta band nie jest bardzo ciasna, więc będziemy mieć możliwość robienia ruchów do przodu i ciągniemy do tyłu. Pamiętajcie tutaj, rozciągacie biodra, ale napinacie też mięśnie brzuszka. Czyli do przodu i do tyłu. Głęboki wdech, ciągniemy do tyłu. Wdech i do tyłu. Robicie tak jakby takie półkole z lekkim obciążeniem. Wdech i wydech, wdech i wydech. I znowu wdech. 15 razy.
Wdech i wydech. Ta rączka Was tutaj trzyma mocno do ziemi. Nic się nie rusza, nic się nie zmienia. Wdech. I jeszcze raz. I wdech. I wydech. I teraz rozciągamy nogę do tyłu. Do tyłu. Więc napinacie teraz pośladki. Tylnia noga pracuje. Wdech. I wydech 15 razy. I wydech. I wydech. I wydech. I wydech. Ta przednia noga, ona lekko trzyma się ziemi, leciutko, nie musicie ją za bardzo przemęczać. I jeszcze 4, 3, 2 i 1. I ostatnie ćwiczenie. Podciągamy do góry tą naszą band. Nóżki 90 stopni. I kolanka idą do góry. Kolanko górne się podnosi. I znowu ćwiczymy te mięśnie właśnie koło pośladków, które jest ciężko przeważnie wyćwiczyć. Ok, wdech i wydech. I wydech. I wydech jeszcze kilka razy. I wydech. I 5, 4, 3. Wszystko już nas, wszystko czujemy. Nie chcę powiedzieć, że nas boli, wszystkie mięśnie czujemy. I teraz tak, nim pójdziemy na drugą stronę, połóżmy się na pleckach. Podniesiemy pośladki do góry, główka odpoczywa. I krótkie ruchy w dół. Otwieramy kolanka. Wdech, wydech, wdech. Żeby między ćwiczeniami wzmocnić mięśnie plecków. Pośladki dalej pracują. Wdech i wydech, wdech i wydech. Jeszcze 5 razy. 4, 3, 2 i 1. I powolutku odpoczywamy. Ok, kładziemy się na drugą stronę. Damy najpierw nóżki, tą naszą band koło kostek. Głęboki wdech. Opieramy się. I teraz powolutku ciągniemy nóżkę do przodu, do tyłu. Wdech i wydech. Mocno trzymamy mięśniami brzuszka. Wdech i wydech. Ja rozciągam tę nogę do tyłu, rozciągam biodra. Wdech, wydech, wdech i wydech, wdech i wydech i znowu wdech i wydech, jeszcze kilka razy wdech i wydech.
Mocne mięśnie brzuszka. Jeszcze kilka razy. I będziemy teraz pchać tą nóżkę do tyłu. Do tyłu. Napinamy pośladki. I wydech. Także fajnie jest, gdybyście mieli właśnie przynajmniej jedną taką nie za mocną tą linkę w domu, ponieważ dodajecie dodatkową rezystancję dla Waszych nóg i te nogi już będą czuły całkiem inne ćwiczenia. Wdech i wydech. <clears throat> Teraz dobrze, dobrze teraz je możecie znaleźć te gumki w TJ Maxxie, także czy na online. Także naprawdę bardzo łatwo sobie je zakupić. I jeszcze dwa razy wdech i wydech. I teraz podnosimy linkę nad kolanka i górne kolanko idzie do góry. Upewnijcie się, że macie tutaj około 90 stopni. Mięśnie brzuszka pracują. I wydech. I wydech. Wdech. I wydech jeszcze kilka razy. I skończymy ćwiczeniem na pleckach, żeby znowu wzmocnić Wasze plecki. Użyjemy naszą band, zostawimy tą band. I wydech. I 4, 3, 2, 1. Ok, damy tą band niżej znowu. Pamiętajcie zawsze, żeby biodra były równiutko do ziemi. Napinamy mięśnie brzucha. I teraz tak, jak podnosicie kolanka, to później ciągniecie pięty na zewnątrz. Relaksujecie się. Patrzymy się w dół. Ok, czyli tak, kolanka, pięty na zewnątrz. I relaksujemy się. Kolanka, pięty na zewnątrz. Te kolanka są bardzo lekko od ziemi. Jeżeli to jest jeszcze trudne, to trzymajcie kolana na ziemi. Napnijcie mięśnie brzuszka, ciągniecie pięty na zewnątrz. I odpoczywamy. Pięty. Odpoczywamy. Napięty brzuch, kolanka, pięty na zewnątrz. Odpoczywamy i znowu. Odpoczywamy znowu. Jeszcze 4. Jeszcze 3. 2. I ostatni raz. Ciągniemy do przodu. Plecki rozciągamy, głęboki wdech. I nasze nóżki są Wyćwiczone. Teraz je możecie jeszcze troszkę porozciągać. Pójdziemy do Pigeon Pose, gdzie pięta idzie pod przeciwne biodro i rozciągniemy troszeczkę te nasze bioderka, lekko kołysząc je z jednej strony na drugą. Rozciągnijcie je zawsze, żeby mięśnie były długie, rozciągnięte. Głęboki wdech, zawsze nam tego brakuje. I druga nóżka. Głęboki wdech i wydech. Jeżeli czujecie, że one są bardzo spięte, to zostańcie sobie nawet w tej pozycji troszeczkę dłużej, relaksując się, oddychając. Wdech, wydech. Kołyszemy z jednej strony na drugą.
Okej, dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się. No muszę Wam pokazać tego mojego kotka, bo tak dzielnie ze mną ćwiczył, moją myszkę tak ćwiczyła tutaj na krzesełku leżała, patrzyła się cały czas, czy dobrze ćwiczę. Tak, Rejczunia? Tak. No, trzymajcie się, do następnego razu. Buziaczki, pa pa.